Witam Was serdecznie na kolejnym odcinku. Troszkę wiecznie dzisiaj. Mieliśmy nie kopać. Jakieś sztormy, huragany. Zastanawialiśmy się nad, nad dzisiejszym dniem, ale postanowiliśmy wykorzystać ten dzień. Nie pada, tylko wieje. Z piątku na sobotę było kopane, więc jak wiecie, domyślacie się, że już pewnie trochę monetek, guzików i innych rzeczy powychodziło, w tym troszkę srebra, ale to w tym odcinku. Zapraszam Was serdecznie. Ja idę ryć dalej. Wykorzystamy moment, dopóki wiatr się nie wzmoży i nie będzie jeszcze gorzej. Więc zapraszam Was i do miłego. Trzymajcie się. I tak chyba mamy pierwszą krągłość. Strasznie dzisiaj wieje, sztorm nadchodzi. Nawet dwa. Nie wiem, co to za monetka. Zobaczymy. Idzie do kąpieli. <laughs> Ale pierwsza krągłość jest. Po dwóch tygodniach <laughs> wracamy na pole. Teraz taki artefakt. Coś kiedyś to było. Wszystko przeczyścimy, zobaczymy w dziennym świetle. <laughs> Może akurat coś ciekawego. I kolejna monetka. Znowu będzie do prania. Troszkę wygięta. Srebro to raczej chyba nie jest. Nic. Szukamy dalej. A teraz chyba wychodzi kawałek posrebrzanej łyżki. Łyżeczki. <laughs> Ale wieje. Przeczyścimy. Zobaczymy. O, teraz wychodzi ładny guzik. Ładny, ładny. Naprawdę ładny. Narzekałem na wiatr, a teraz się rozpadało. Ale guziczek śliczny. Do oczyszczenia. Ładny. Hehe. Chciałem powiedzieć, kolejna monetka, rozpakuję z wami, albo i tak nic nie będziecie widzieć. <laughs> Gdzie spadła? Ale jest kolejna krągłość.
A znowu się przykleja do rękawiczek to błoto. Dobra, idziemy dalej. Nie wiem, czy będzie widać. Postaram się. Taki kalesoniaczek na wierzchu. <laughs> Zabieramy. Lubię, kiedy pada. Lubię, kiedy pada też srebrnych monet. <laughs> Mamy sreberko. Ta, ta, ta. Ale co? To dopiero po przeczyszczeniu. Ładne. Coś ładnego. No i super. Pięknie. Nocka zaliczona. Kulka z nosa. <laughs> Pierwsza. A teraz wykonam telefon do przyjaciela. <laughs> Piękna Nokia. Nie ma baterii. Nie zadzwonię. Kolejny jakiś ołowiany talar. <laughs> Ale masywny. Przemyję, może coś będzie na nim. Może coś akurat, coś od czegoś. I mamy chyba kolejne sreberko. <laughs> Oby. Na taką pogodę jakaś nagroda się należy. Nadal pada. Chyba mam kolejne sreberko. Ale nie chcę nic zapeszać. <laughs> Przeczyścimy. Zobaczymy. A teraz coś takiego dziwacznego wyskakuje. Myślę, że to była monetka. Ktoś tu wyczuł ćwiarteczkę. I tak zostało. Taka ciekawostka.
Teraz taka buteleczka wychodzi, o dziwo cała. To coś jest jakiś obrazek świętego. Chyba świętego, nie wiem, nie znam się. Dziwne jest. A w środku jest jakiś... Nie wiem, nie będę tego brał. Zobaczmy, co to jest. Zostawię tutaj. Będę tu. Może w poniedziałek to <laughs> zobaczę. Dobra. Odłożę sobie to w moje miejsce. Długo, długo nic. Aż tu nagle baba na wózku. I to w bardzo ładnym stanie. Przestań mi tu piszczeć. No. Ładniuśka, ładniuśka. <laughs> Jak nie z tego pola. A tu teraz kącikiem sobie leży monetka. Pewnie nieczytelna. I czekają kąpiel. <laughs> Ale nie wiem, czy wspominałem, przestało wiać. Padać. Ciekawe w sumie jak to długo. <laughs> Jaka ładna klamerka wychodzi. Wcześniej wyskoczyła mniejsza, a ta ładniuśka. <laughs> Oko cieszy. No i teraz wyskakuje medalik. Coś tam na nim widać. O. Idzie. I kolejna monetka wpada. I tym akcentem monetkowym kończę nocne poszukiwania. Nie wiem, co z niedzielą. Zapowiadają sztormy, huragany. I jest pierwsza okrągłość za dnia. <laughs> Nie mylić z cielęcinką. <laughs> Ach, coś tu widać. Chyba. Dobra, już uciekło, standardowo.
Dobra. Tyle widać, ale strasznie wieje. Będzie dzisiaj kiepsko, kiepsko z głosem. Będę starał się jak najbardziej, naj, jak najgłośniej mówić, ale to nie wiadomo, jak to wyjdzie. I tym razem wychodzi taki chyba szkaplerzyk. Bardzo ładny. Albo może guzik? Albo i guzik. Ładny. W domu będzie go czekało mycie. <laughs> Tuż obok tego dziwnego guzika, spinki do bankietu. Chodzi żyletka. Jak zdążyliście zobaczyć, ryjemy w huragan. <laughs> Zapowiadali, więc jest. I mamy pierwszą klamrę. Tadam. Ale wieje, panie. Tu obok wyszła monetka. Machnięcie obok i mamy pół klamry. Ładna, zdobiona. Jakieś wzorki widać. Standard. <laughs> Taka klamreczka. A teraz wychodzi guziczek. Dawno nie było. <laughs> Ładny, ładny. To teraz wyszła taka monetka. Aż z ciekawości wyciągnąłem wodę z plecaka. Ale tu będzie chyba baba na wózku. Jakiś farting, może coś. Jakieś napisy, coś. No. To mamy pierwszą znajdkę, że tak powiem, na oko. Namierzono wykrywaczem na oko. Monetka, nie, guzik. Ale wieje znowu. A teraz taki artefakcik. Nie wiem, co to było. Czy to guzik? Może to już jakaś spinka do makietu. Nie wiem, czy mnie słychać w ogóle. <laughs> No, jadę, jadę. To teraz na oczko wpada kawałek fajki.
Ktoś tu jarał. I kolejna znajdka na oko. Tym razem. Klamra. Tadam. Kolejny przedmiot na wierzchu. Zobaczymy, co to jest. Kolejna klamra. Troszkę mniejsza. Pewnie mnie nie słychać. Klamra! <laughs> Teraz taki artefakcik wychodzi. Gdzie ta szczotka? Jedny. Spójrzcie tutaj. Co wychodzi na oczko. Ale wieje. Teraz taka łyżka wychodzi. I zaczęło się, zaczęło padać. Dawno nie padało. Przecież jakby słonko świeciło cały dzień dzisiaj, no to to był chyba grzech. Ja pierdzielę. Teraz guzik wyskakuje. Z takiej ładnej deszczowej pogody. Ale wtre. Ale przechodzi. Chyba. <laughs> O jest. Pięknie pada. Dublin! Mamy guziczek z Dublina. O, z ładnym herbem nawet. Super. <laughs> A tym razem co tu leży na wierzchu? Ujęłaś. To będzie. Monetka. Monetka, monetka. Oj, taka piękna monetka wytarta. I na oko wpada taka porcelanka.
Uchwyt od jakiegoś dzbanuszka, rybki. Tym razem deszczyk nie przejdzie. <laughs> I to chyba był ostatni mój sygnał. To guzik. Ja się z wami żegnam. Zapraszam was na kolejne odcinki. Za tydzień się widzimy już w Anglii. To znaczy w Walii. Eee, co dzisiaj wyszło? No to ładny guziczek herbowy. Tu macie zdjęcie podglądowe. Eee, ładny krzyżyk. Bodajże spinka do mankietu. Jak przeczyszczę, to napiszę, czy faktycznie. Dobra, nie przedłużam, ja uciekam z pola. <laughs> Do miłego. Do zobaczenia, hej, zdrówka.
I'm going searching, I'm going searching, see what I can find, see what I can find. Got a couple questions weighing on my mind. I'll see what I can find, see what I can find. The Murrumbidgee, she bends and turns. The Banksia seed burns. Sometimes life comes along and takes you by surprise. You've gotta work out what to take along and what to leave behind. Lots of people saying there's only one way. I'll keep an open mind, keep an open mind. Lots of people saying only foolish pray. I'll keep an open mind, keep an open mind.
Will you search through the lonely earth for me? Climb through the briar and bramble. I'll be your treasure.